Cześć, witam Was wszystkich. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam udzielić pewnej porady, a w zasadzie pewnego sposobu na to, jak lepiej dysponować swoim czasem. Otóż ja uważam, żeby dobrze dysponować swoim czasem, trzeba odpowiednio być zorganizowanym, a co za tym idzie, trzeba wykonać pewną czynność. Mianowicie, jeśli macie yy, chwilę czasu, usiądźcie sobie na spokojnie, weźcie sobie kartkę i długopis i wypiszcie sobie yy, cykl yy, swoich czynności, obowiązków, wszystkiego, co wykonujecie. Oczywiście możecie to zrobić w zasadzie mm, w sposobie jednodniowym, czyli wpisujecie sobie jeden dzień, jednak ja polecam Wam, yy, żeby rozpisać to yy, w systemie miesięcznym, bo to lepiej zobrazuje yy, całokształt. Oczywiście tygodniowy też może być, ale my skupimy się na miesięcznym. A więc wypisujemy sobie wszystko, wszystkie nasze czynności i obowiązki, czy to prywatne, czy też służbowe, czyli ile poświęcacie czasu na przykład na czynności w domu, tak, gotowanie obiadu na przykład, sprzątanie, robienie zakupów, tak, i mniej więcej sobie wypisujecie, ile Wam to zajmuje czasu w cyklu miesięcznym. Ile czasu spędzacie w pracy, tak, czyli na przykład jeśli ktoś pracuje na etacie i załóżmy, że mm, przeciętny miesiąc y, pracy wynosi dwadzieścia jeden dniówek, to mamy dwadzieścia jeden razy osiem i to jest sto sześćdziesiąt osiem godzin, ale uwzględniamy też czas na dojazd, y, uwzględniamy czas dojazdu do pracy oraz powrotu, bo to też jest bardzo ważne. To też jest czas, który innymi słowy my musimy poświęcić. Czyli dajmy na to, niech tam komuś wyjdzie sto osiemdziesiąt godzin w cyklu miesięcznym, który poświęca na pracę oraz na dojazdy, tak? Jeśli na przykład ktoś chodzi na siłownię, to wypisujemy sobie, ile przeciętnie razy w miesiącu chodzimy na siłownię oraz przybliżony czas, ile tam spędzamy czasu. Jeśli na przykład ktoś chodzi do jakiejś szkoły, wypisuje sobie czas, który poświęca na naukę właśnie w szkole, czy też czas, który poświęca na naukę w domu i wszystko ładnie rozbijamy. Tylko z tym, że jeśli na przykład, tak jak wspomniałem wcześniej, jeśli ktoś chodzi na siłownię, to też musi uwzględnić to czas dojazdu do, na siłownię oraz powrotu, żeby wszystko było tak precyzyjnie wypisane. Oczywiście wypisujemy wszystko po kolei. Jeśli na przykład ktoś tam się uczy języka, to wypisujemy sobie, ile czasu na to poświęca. Jeśli na przykład ktoś uprawia jakieś inne sporty, to wypisujemy sobie, ile tam czasu poświęca na te sporty. Jeśli oczywiście ktoś zajmuje się i poświęca czas swojej rodzinie, tak, na przykład, nie wiem, zawozimy dzieci na treningi, to też wypisujemy konkretnie czas, ile nam to zajmuje, tak żebyśmy po prostu mieli taki rozczyt czynności, które wykonujemy. Dlatego właśnie, jak wspomniałem Wam wcześniej, nie chciałem, żeby to było jednodniowo, no bo jakby nie było, plany można mieć różne, tak? W poniedziałek robimy jedno, we wtorek drugie, to już bardziej by się sprawdziło w systemie tygodniowym, no ale ja poprosiłem Was o to, żebyście to zrobili w cyklu miesięcznym. Gdy już wszystko sobie wypiszecie, Wtedy sobie po prostu podliczcie wszystko. Oczywiście uwzględniamy także spanie, bo to też jest ważne, prawda? No to też y, musimy mieć czas, żeby się zregenerować i żeby się wyspać. Także, że wszystko dokładnie, kiedy już sobie wypiszemy, y, podliczmy sobie wszystkie y, czynności razem i y, przeliczmy to oczywiście procentowo na miesiąc. Tak? Jeśli na przykład miesiąc ma trzydzieści dni, no to mnożymy po prostu trzydzieści razy dwadzieścia cztery godziny i kiedy już sobie policzymy nasze obowiązki, wtedy nam wyjdzie konkretnie ilość czasu, które poświęcamy na różnego rodzaju czynności, czy to obowiązki, czy też rekreacje, czy spędzanie czasu z kimś, czy z partnerką, czy razem, nieważne, bez znaczenia, byleby wszystko było. I wtedy po prostu będziemy mieli takie rozeznanie, to jest taka nasza podstawa. Ile czasu jeszcze nam zostaje, tak? I na przykład jeśli ktoś by chciał coś jeszcze zrobić i zastanawia się nad tym, żeby na przykład zapisać się na jakiś kurs, tak, czy na przykład yy, choćby na przykład tańca, dajmy na to, tak sobie teraz szczeliłem, to jest przykład, to właśnie dzięki temu, że zobaczy, ile jeszcze ma czasu wolnego, yy, sprawdzi sobie, gdzie jeszcze ewentualnie może go upchnąć, tak? Ale to też tak naprawdę ta rozpiska ma służyć też temu, żeby właśnie stwierdzić, czy po prostu gdzieś nie marnujemy w jakiś sposób czasu. No jeśli chodzi o taki marnowany czas, no to na pewno każdy z nas będzie miał go dosyć mało, bo raczej wykonujemy obowiązki, które musimy wykonywać, ale możemy to zrobić na przykład w sposób taki bardziej yy, przyjemny, czyli połączymy tak jakby dwie czynności, tak? Podam Wam przykład. Moja znajoma, kiedy jeździ yy, z, ze swoim synem na treningi, stwierdziła, że nie opłaca się jej wracać do domu, dlatego też postanowiła, kiedy na niego czeka, że będzie jeździła i robiła wtedy zakupy, tak? Albo na przykład sobie czyta książki, które na przykład lubi, tak? No i wtedy jest fajny sposób. No i powiem szczerze, że to jest bardzo fajne połączenie dwóch czynności. Na przykład ktoś inny, mój znajomy, stwierdził, że bardzo często, kiedy chodzi do lekarza, no wiadomo, no u lekarza trzeba czekać, więc on stwierdził, że będzie czytał informacje, które go interesują, oddaje się swoim zainteresowaniem, czyta sobie na internecie przez swój telefon, przez swój smartfon informacje na temat motoryzacji. I o to właśnie chodziło mi w tym nagraniu, w tym odcinku, żeby właśnie sobie yy, zobaczyć, czy jest możliwość tego, że na przykład yy, jeśli coś nie jest nam potrzebne, żeby to właśnie usunąć z naszych yy, miesięcznych czynności, tak? Czy na przykład możemy na przykład zrobić coś, że możemy połączyć jakieś dwie czynności właśnie wtedy, kiedy po prostu no, musimy yy, z jakiegoś powodu yy, na kogoś lub na coś czekać, tak? Bo bywa różnie. I czy po prostu możemy y, zrobić coś innego pożytecznego, co po prostu y, w przyszłości się przełoży na więcej czasu dla nas. Na przykład ja stwierdziłem, że jeśli są osoby, które na przykład dojeżdżają do pracy i zajmuje im to niejednokrotnie trzydzieści minut, a nawet więcej, bo są osoby, co no, dojeżdżają nawet i godzinę y, w jedną stronę, więc ja stwierdziłem, czemu na przykład nie można by sobie wziąć na przykład y, książkę na przykład do nauki języka angielskiego i pouczyć jakiś słówek. No, oczywiście to jest tylko przykład, ja nie mówię, że ktoś ma to stricte to robić, ale Jakby nie było, no wiem, że też warunki też nie sprzyjają, prawda, no siedzieć w autobusie czy stać i się uczyć, no ale prawda jest taka, czemu nie wykorzystać tego czasu sensownie, tak? Albo na przykład jak idziemy, co wspominałem, yy, ja chodzę, yy, oddaję krew, jestem honorowym już dawcą, idziemy do krwiodawstwa i no jakby nie było, też często tam musimy siedzieć, wszyscy patrzą się w swoje telefony, oczywiście mam nadzieję, że robią coś sensownego, a to jest oczywiście ich sprawa, więc ja stwierdziłem, czemu nie, wezmę sobie właśnie książkę do nauki języka angielskiego i tam się będę uczył angielskiego, bo i tak yy, wiadomo, że człowiek tam musi czekać. Więc czemu po prostu nie możemy tego czasu, który innymi słowy musimy gdzieś spędzić, tak, czekając na kogoś lub na coś, tak, czy to u lekarza, czy to przejeżdżając środkami komunikacji gdzieś, yy, na przykład do pracy, czy z pracy, czemu na przykład tego czasu właśnie nie wykorzystać w taki właśnie fajny, sensowny sposób, żeby właśnie wygospodarować sobie dzięki takiemu czemuś więcej czasu właśnie w przyszłości, tak? No bo jeśli ktoś, tak jak właśnie widzicie, prosty przykład mojej znajomej, stwierdziła, że skoro musi czekać na swojego syna, to będzie yy, robiła zakupy. Oczywiście nie robi je za każdym razem. Stwierdziła, że czasami załatwia jakieś inne sprawy, yy, czasami się umawia z kimś na jakieś spotkanie z osobą, na przykład, którą chciała się spotkać, a nie miała po prostu możliwości wcześniej. Tak właśnie wykorzystuje to dzięki temu i dzięki temu zaoszczędza dużo yy, na yy, swojej organizacji czasu, że potem ma więcej czasu dla siebie i oczywiście może go spożytkować na coś innego. Także właśnie ten sposób uważam, że jest bardzo dobry na to, żeby lepiej się przyjrzeć właśnie swoim czynnościom, tak, tym, co robimy na co dzień i dzięki temu możemy właśnie ten czas, który tak jakby nie jest y, odpowiednio spożytkowany, tak, z różnych powodów, właśnie możemy go spożytkować na coś właśnie fajnego, dzięki czemu zaoszczędzimy więcej czasu dla siebie i będziemy osobami lepiej zorganizowanymi i lepiej będziemy dysponowali swoim czasem. Mam nadzieję oczywiście, że porady, y, porada, którą teraz Wam y, udzieliłem, się Wam podobała. Jeśli oczywiście tak, to kliknijcie w łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał oraz zostańcie ze mną, oglądajcie kolejne moje nagrania. Trzymajcie się, do zobaczenia.